Korea Północna jest prawdopodobnie jednym z najbardziej tajemniczych krajów na świecie. Odizolowany od świata, prawie nic nie wiemy o tym kraju, a kiedy pojawia się w mediach, zwykle przyciąga uwagę groźbami wobec Zachodu i nowymi testami rakietowymi. Ale zaledwie kilka kilometrów na południe świat wygląda zupełnie inaczej. Korea Południowa stała się jedną z wiodących potęg gospodarczych, warunki życia są bardzo wysokie i wywiera globalny wpływ poprzez swoją popkulturę. Trudno o bardziej odmienny rozwój obu krajów po wojnie koreańskiej. Pojawia się więc pytanie, w jaki sposób tak odizolowane i zacofane państwo jak Korea Północna mogło w ogóle powstać i jak dynastia Kim była w stanie utrzymać swoje rządy do dziś pomimo wszystkich sankcji i międzynarodowych odcięć. Aby to zrobić, najpierw przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset dziesiątego, w tym roku cały Półwysep Koreański został zaanektowany przez Japonię. Chociaż Japończycy wprowadzili industrializację w Korei, był to niezwykle trudny czas dla ludności, ponieważ koreański język i kultura zostały prawie całkowicie stłumione, a prawa ludności zostały poważnie ograniczone. Dopiero po kapitulacji Cesarstwa Japonii piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Korea została wyzwolona spod japońskich rządów, a wielu Koreańczyków, którzy zostali zmuszeni do służby na froncie podczas drugiej wojny światowej, mogło wrócić do domu. Jednak zwycięskie mocarstwa, Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, nie mogły uzgodnić wspólnego planu dotyczącego przyszłości Korei, dlatego też obie strony początkowo okupowały kraj w obawie, że wróg może zyskać zbyt duże wpływy. W ten sposób na północy utworzono radziecką strefę wpływów ze stolicą w Pongyangu, gdzie premierem został komunistyczny partyzant Kim Il-san, a na południu amerykańską strefę wpływów ze stolicą w Seulu i silnie antykomunistycznym Syngmanem Rhee jako głową państwa. trzydzieści osiem równoleżnik został ustalony jako granica między tymi dwoma obszarami. Pierwotny plan stworzenia zjednoczonej, niepodległej Korei był coraz bardziej spychany na dalszy plan ze względu na rosnącą wzajemną nieufność zwycięskich mocarstw, a wojna zastępcza coraz bardziej rozwijała się między U S A a Związkiem Radzieckim. Rządy w obu częściach kraju uważały się za prawowitych władców całej Korei i chciały zjednoczyć kraj siłą, jeśli to konieczne. Otwarta wojna między dwoma państwami koreańskimi rozpoczęła się ostatecznie w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, kiedy Północ, wspierana przez Związek Radziecki i Chiny, zaatakowała Południe. Inwazja zaskoczyła Południe, dlatego też siły Korei Północnej były w stanie podbić prawie cały kraj w krótkim czasie. Dopiero gdy Stany Zjednoczone, z pomocą Organizacji Narodów Zjednoczonych, przyszły z pomocą Koreańczykom Południowym, fala odwróciła się i terytoria mogły zostać całkowicie odzyskane, a z kolei możliwe było przeniknięcie w głąb terytorium Korei Północnej. Amerykanie byli przekonani o szybkim zwycięstwie, gdy nagle chiński dyktator Mao Zedong zainicjował inwazję z udziałem ponad dwustu tysięcy ludzi, odwracając losy Korei Północnej i spychając Amerykanów z powrotem. W kolejnych latach doszło do wojny w okopach, w której życie straciło ponad cztery miliony cywilów i żołnierzy, a wojna zakończyła się zawieszeniem broni dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku.
Żadna ze stron nie była w stanie osiągnąć żadnych realnych korzyści pod względem terytorialnym, ponieważ nowo zdefiniowana granica ponownie znajdowała się mniej więcej na trzydziestu ośmiu równoleżniku, a między granicami państwowymi ustanowiono również czterokilometrową strefę zdemilitaryzowaną. W kolejnych latach Kim Il-sung skonsolidował swoją władzę w Korei Północnej, zabił wielu urzędników krytycznych wobec reżimu i zaczął budować kult przywództwa wokół własnej osoby. Coraz bardziej dystansował się także od swoich sojuszników, Chin i Związku Radzieckiego, co sprawiło, że Korea Północna była coraz bardziej izolowana na arenie międzynarodowej. W rezultacie pomoc zagraniczna coraz bardziej malała, co miało poważne konsekwencje dla gospodarki i coraz bardziej obniżało warunki życia ludności. Ponadto priorytetowo traktował rozwój potężnej armii, w wyniku czego wydatki na obronność wyrwały coraz większą dziurę w finansach państwa. Zasadniczo ten kurs konsolidacji władzy, tłumienia opozycji, złego zarządzania budżetem i wojskowego pokazu siły był kontynuowany przez następne dziesięciolecia, dlatego kraj stawał się coraz bardziej zubożały i odizolowany. Kiedy Związek Radziecki i Blok Wschodni również upadły na początku lat dziewięćdziesiątych, jeszcze bardziej zaszkodziło to krajowi politycznie i gospodarczo, ponieważ Chiny pozostały jedynym sojusznikiem. Ale ponieważ Chiny utrzymywały również przyjazne stosunki z Koreą Południową, a nawet nawiązały pełne stosunki dyplomatyczne z tym krajem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, dla Korei Północnej było jasne, że może przetrwać tylko dzięki własnej sile militarnej. Dlatego Korea Północna zbudowała obiekty nuklearne i sfinansowała szeroko zakrojone badania nad produkcją wysoko wzbogaconego uranu. Od kilkudziesięciu lat Korea Północna stara się zbudować bombę atomową, aby mieć środek odstraszający przed jakimkolwiek obcym mocarstwem i legitymizować swoją władzę. Kim Il-sung zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, ale kurs pozostał ten sam pod rządami jego dwóch następców, Kim Jong-ila i Kim Jong-una. Jednak testy broni jądrowej jeszcze bardziej pogorszyły międzynarodową reputację tego kraju, dlatego jest on obecnie prawie całkowicie odizolowany przez międzynarodowe sankcje.